ABC Data ogłosiło, że już 10% polskiego rynku smartfonowego należy do firmy Xiaomi. Firma Nelro Data od dłuższego czasu jest oficjalnym dystrybutorem marki Nubia, która od 2012 roku działa na rynku chińskim. Czy smartfony tego producenta są warte uwagi i jakie posiadają parametry? Więcej w tym filmie. Na sam początek warto opowiedzieć trochę o historii tej marki. Jak już wspomniałem, marka działa na rynku od 2012 roku. Wstrzeliła się idealnie w okres popularyzacji piłki nożnej w Chinach. Budżet głównego udziałowcy, czyli firmy ZTE, doprowadził do wynajęcia Cristiano Ronaldo jako ambasadora marki. Firma prosperuje całkiem nieźle. Ich pierwszym modelem była Nubia Z5, natomiast dziś w Polsce dostępne są już modele z numerkiem 11. Pierwszym modelem, który Wam prezentujemy, jest Nubia N1 Lite. Telefon przede wszystkim budżetowy. Nie można od niego wiele oczekiwać. Posiada baterię o pojemności 3000 mAh, ekran 5,5 cala o rozdzielczości HD oraz czterordzeniowy procesor o taktowaniu od 1,1 GHz do 1,3 GHz. Nie jest to telefon przeznaczony dla fotografów, ponieważ posiada tylko 8-megapikselowy aparat. To wystarczające podzespoły, by telefon zadowolił prostego, mało wymagającego użytkownika. Idealny dla młodzieży lub dla starszych osób. Obudowa wykonana jest z plastiku i jak widać nie ma szału z jego użytkowania. Telefon napędzany jest przez Android 6.0. Obsługuje on również technologię LTE oraz posiada czytnik linii papilarnych. Nubia Z11 Mini S. Ten aparat w porównaniu do poprzednika przeznaczony jest dla tzw. Januszy fotografii, którzy zaczynają swoją przygodę z tą formą sztuki. Jeżeli wiesz, czym jest przysłona oraz ogniskowa i lubisz pobawić się efektami, to prawdopodobnie ten model powinien Cię zainteresować. 4 GB pamięci RAM i 64 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozbudowania jej o kartę microSD oraz 8-rdzeniowy Qualcomm Snapdragon 625 o taktowaniu 2 GHz w cenie, którą możecie sprawdzić w opisie. Jest bardzo mała i robi to wrażenie. Pozwala to na płynne działanie sprzętu nawet przy dużym obciążeniu. To, co jednak jest najważniejsze, tak jak wspomniałem na początku, to aparat wbudowany w ten model. Matryca polega na podzespołach od firmy Sony. Posiada 22,5 megapiksela oraz autofokus i przysłonę 2.0. Z przodu jest to natomiast 13 megapikseli z przysłoną 2.2. Nie robi to wrażenia, ale hardware nadrabiany jest przez oprogramowanie, które wzbogacone jest w rozmaite funkcje, takie jak rysowanie światłem, stabilizację obrazu czy szybkie ustawienie ostrości. Nie jest to żadna nowość, ale na pewno przyda się aspirującym fotografom. Oprócz tego ekran wyposażony jest w bardzo dobrze rozwiniętą technologię inteligentnych krawędzi. Nie wygląda to tak jak w przypadku Samsunga. Sytuacja prezentuje się znacznie lepiej. W zależności od naszych gestów możemy wykonać różne czynności, na przykład otworzyć nową aplikację, cofnąć się przesuwając palec po krawędzi i wiele więcej. Programiści Nubii wyeksponowali na pewno więcej z tego modelu niż Samsung ze swoich. Warto też wspomnieć, że ekran wyświetla obraz w rozdzielczości Full HD, a całość działa na bazie Androida 6.0.
Ostatni prezentowany model to Nubia Z11. W zasadzie główną różnicą od poprzednika są podzespoły. Telefony nie różnią się bardzo pod względem designu. Ten model posiada baterię o pojemności 3000 mAh, czyli o 200 mAh większą od poprzednika. Wyróżnia się również 6 GB RAMu oraz 64 GB pamięci wewnętrznej. Tym razem zastosowano 4 rdzenie, również od Snapdragona, jednakże o taktowaniu 2,2 GHz. Układ graficzny to natomiast Adreno 530. Jak podobają Wam się te telefony? Czy są Waszym zdaniem lepsze od Xiaomi? Czekacie na test na naszym kanale? Piszcie w komentarzu. Ja jestem znany na YouTubach jako Bartek Graczo, no i do zobaczenia w kolejnym filmie na Videotestach. Cześć!